Cześć, witajcie! Z tej strony Zuzelfa, pierwszy raz w takiej formie, czyli nagrywam się sama, bez czatowania z Wami. Nie jest to live, jest to po prostu wideo. Będziemy tutaj na kanale omawiać sobie różne rzeczy. Będą to bardziej takie skondensowane filmiki niż nasze live'y, które trwały godzinę czy półtorej. Także będziecie mogli znaleźć więcej informacji w krótszym czasie, więcej technik, więcej ciekawostek. Także mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Pierwszym filmikiem z tej serii postanowiłam, że będzie coś absolutnie fundamentalnego, taka podstawa podstaw, powrót do korzeni, czyli nakładanie podkładu mineralnego sypkiego na sucho. Także myślę, że bez zbędnego gadania przechodzimy do nakładania podkładu. Także cofamy się troszeczkę w czasie do Zuzelfy bez makijażu. I jestem zupełnie bez makijażu, także przechodzimy już do nakładania. Dzisiaj użyjemy sobie pędzla numer 101, czyli klasycznego flat topa i podkładu w formule Minerals Love Botanicals. No i teraz cały proces. Możemy korzystać do tego z talerzyków, płytek albo z opakowania podkładu, w którym on już jest. Także wykorzystamy dzisiaj jego wieczko. Najpierw odsuwam sobie i otwieram sitko. Wysypuję troszeczkę podkładu na wieczko. Lepiej najpierw wysypać zbyt mało niż zbyt dużo. I teraz sięgam po pędzel. Nabieram podkład na pędzel, ale zobaczcie, jak w tej chwili jest go dużo. Także strzepuję nadmiar z pędzla, delikatnie uderzając włosiem o krawędź wieczka, tak żeby tego podkładu było dużo mniej. Ja sobie spojrzę teraz w lusterko i przykładam pędzel w kilku miejscach na twarzy, żeby nadmiar podkładu został na skórze i nie pylił nam się dookoła. I teraz kolistymi ruchami wcieram podkład w skórę. I ponownie dobieram sobie troszeczkę podkładu, strzepuję nadmiar, przykładam w kilku miejscach i kolistymi ruchami aplikuję na skórę. W miejscach, w których nie jesteśmy w stanie zrobić kolistych ruchów, możemy zrobić ruchy typowo posuwiste. W trakcie aplikacji możemy sobie wysypywać więcej podkładu na wieczko. No i pamiętajcie, lepiej wysypać za mało i dosypywać i dokładać warstwę na twarzy, niż od razu wysypać zbyt dużo podkładu i nałożyć zbyt dużą ilość na twarz. Przy podkładach mineralnych ważne jest, żeby pracować właśnie warstwami.
Ponownie dobieram, strzepuję nadmiar, przykładam i kolistymi ruchami wcieram. Delikatnie przyciągam też na żuchwę, ale z racji tego, że kolor jest dobrze dobrany, nie muszę go przyciągać na szyję. Jeżeli macie tylko delikatne zasinienia, możecie też podkładem przeciągnąć po powiekach, pod oczami. Nie musicie się bać, że coś się stanie. Podkłady mineralne można stosować na każdym miejscu na twarzy. Dołożę jeszcze odrobineczkę. Pamiętajcie o nałożeniu go w kącikach nosa, przy kącikach ust, aż do samej linii włosów. I gotowe. Tak wygląda nałożony sam podkład. A teraz czas na wykończenie makijażu. Także ja sięgam do palety. I tak wyglądam w dokończonym makijażu. Po dzisiejszym filmiku omówiliśmy sobie najbardziej podstawową rzecz, czyli nakładanie podkładu mineralnego sypkiego pędzlem typu flat top. Na pewno omówimy sobie jeszcze inne sposoby, nakładanie innymi pędzlami oraz różne inne tematy. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, tam na dole, jakie jeszcze tematy chciałybyście, żebym omówiła, chcielibyście, żebym omówiła, o czym wspomniała, co Wam pokazała, jakie sposoby aplikacji omówiła. Generalnie, co byście chcieli, żeby działo się na tym kanale. Ja Wam na dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!